Uff. Siemaneczko, moi drodzy. Wyruszyłem sobie na akcję rów. Słonko pięknie przyświeca. Pozbieramy może troszkę puszek. Na razie mam jedną. Na razie mam jedną. Słuchajcie, jest niedziela, po obiadku jestem. Ładna, piękna, wiosenna pogoda. To mówię, co będę siedział w domu. Dawno nie robiłem akcji zbierania złomu po rowach. Śniegu nie ma, można szaleć. Ciepło jest. Schodzimy, bo tam jadąc naprzeciwka kamizelkę mam, żeby nie było. Także troszkę się dotlenimy. Jakaś porcelanowa żaba. Weźmiemy sobie. Idź. Jeszcze żuczki, ja pierdolę.
Jeszcze kicnę tą jedną stronę i drugą. Zobaczymy, może coś będzie. Laskiem się tak przejdę, bo fajna pogoda, kurde, siedzieć w domu. Fajna pogoda się zrobiła, to i ruch. Myślałem, że będzie troszkę ten ruch mniejszy, no ale co się dziwić, w końcu niedziela, piękna pogoda. Jak coś znajdę, odezwę się. No i jest. Także moi drodzy, jesteśmy na podsumowaniu. Aha, tu jest ta żaba niby taka porcelanowa. A to sobie taką zostawię na ozdóbkę. To, nie, to nawet skarbonka jest, wiecie? Ale pusta. Pusta skarbonka. Także to jest ten urobek, noworoczny urobek zbierania złomu po rowach. Uważam za otwarty, taki na lajcikie, na lajciku yy, zrobiony. Puszki po kukurydzy, czyli i tu jeszcze chyba halne jest stalowe. No, halne są stalowe. Reszta mamy tutaj puszki aluminiowe, także uważam sezon za otwarty. Jak śnieg nie spadnie, to myślę, że zrobimy więcej sobie akcji zbierania tych puszek aluminiowych, bo jak widzicie, Big Bag już tutaj <laughs> aż się z niego powoli zaczyna wylewać i myślę o sprzedaży, żeby sobie zrobić miejsce na nowe puszki. Dobra, no to ja nie przeciągam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć, nawet nie będę liczył. No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, no, dwanaście, no, dwadzieścia powinno być. <laughs> Nieważne ile, ważne, że jest sezon otwarty. Cześć, trzymajcie się, dużo zdrówka.